W sobotę 19 maja głogowianie mogli uczestniczyć w kolejnej przygodzie ze Stowarzyszeniem Turystyki i Rekreacji Zwiedzak. Tym razem w wyjeździe z cyklu Zamki Dolnego Śląska szlak prowadził z Wlenia do Jawora. Pierwszą atrakcją tego dnia były położone w malowniczym miejscu ruiny zamku Wleń oraz Pałac Lenno. W pobliżu przemierzanego szlaku znajduje się zapora w Pilchowicach, druga co do wielkości w Polsce. Dzięki przychylności zarządu TAURON EKOENERGIA uczestnicy wycieczki mogli nie tylko zobaczyć samą zaporę, ale otrzymali zezwolenie na oprowadzenie po samej elektrowni tuż pod zaporą. Kolejnym punktem wycieczki była najlepiej zachowana wieża mieszkalna w Polsce z XIV wieku, która jest ewenementem na skalę Europy. Można tu podziwiać drewniane stropy oraz malowidła, które mają blisko 700 lat. Na szlaku można było zwiedzić przepięknie odrestaurowane pałace w Wojanowie i Łomnicy oraz przepiękne ogrody im towarzyszące. Kolejnym punktem programu były ruiny zamku w Bolkowie, z którego wieży roztaczają się niecodzienne widoki. Według legend zamek w Bolkowie połączony jest tunelem z pobliskim zamkiem w Świnach, który również był jednym z punktów programu.
Zamek w Świnach od wieków słynął z właścicieli i zarządców o niesłychanej wytrzymałości na mocne trunki, a do tego wielu z nich żyło ponad 100 lat. Wydaje się, że ten stan utrzymuje się do czasów dzisiejszych. W Jaworze oprócz planowanego zamku udało się organizatorom uzyskać wstęp do ewangelickiego kościoła pokoju zbudowanego w całości z drewna. Następny wyjazd planowany jest na 16 czerwca, a jego celem będzie Książ i zamki w jego okolicy. Niebawem na stronie internetowej zwiedzak.pl pojawi się więcej szczegółów na temat tego wyjazdu.